Einsteina nie trzeba nikomu przedstawiać, podobnie jak jego sztandarowego E równa się mc kwadrat. Dla przeciętnego Kowalskiego składowe tego równania mogą być równie zrozumiałe jak prawo podatkowe w Polsce, ale ów osobnik zasłynął też z bardziej zrozumiałego pojęcia o tym, że czas jest pojęciem względnym. Z fizyki niestety zawsze byłem głąbem i o ile słowa pana Alberta miały swoje przełożenie na paradoksy czasu w szkole, bo minuty do końca lekcji matematyki były liczone przeze mnie i kolegę z ławki w latach, ja względność upatrywałem w całkowicie innym obszarze obserwacyjnym. Zdania nie zmieniłem do dziś i myślę, że to właśnie piękno jest pojęciem względnym, którego nie da się ubrać w odpowiadającą każdemu formułkę. Jedno jest natomiast pewne. Piękno wywołuje reakcję. Na upartego również brzydotę można opisać dokładnie w ten sam sposób. To dlatego, że nie da się utworzyć kompromisu absolutnego w czymś, co zależy wyłącznie od indywidualnych wymagań i gustów. I właśnie dlatego jestem absolutnym wrogiem pustego sloganu o tym, że o gustach się nie dyskutuje. Przecież właśnie tym są pogadanki na temat sztuki, osobistymi odczuciami, wcielaniem się w rolę adwokata lub prokuratora projektu, który chwyta nas za serce lub wykręca żołądek na samą myśl o widoku, na który się naraziliśmy. O gustach trzeba rozmawiać, ścierać się, porównywać, bo to nie jest test jednokrotnego wyboru. Każda odpowiedź będzie pasowała, bo nikt rozsądny, słysząc wasze słowo o tym, co się wam podoba, nie powie: a, zła odpowiedź, nieprawda. Najważniejsze to po prostu umieć uargumentować, dlaczego dana paskuda wywołuje przyciąganie waszej uwagi i w kierunku którego bieguna. Między wspomnianymi dwoma skrajnościami leży szerokie pole nazwane od normalnością. Jest złotym środkiem dla mas. Nie jest przesadnie zła, ale też ciężko nazwać ją nad wyraz interesującą. Ten designerski czyściec służy za miejsce parkingowe dla Audi S3 generacji 8L. Jej normalność jest jednocześnie jej najlepszym dodatkiem i paskudną wadą. SK nie kryje się z tym, że podstawą do jej stworzenia było A3 pierwszej generacji. Ciężko przeoczyć ten fundament, bo na dobrą sprawę z zewnątrz S3 jest po prostu odrobinę szersza. Reflektorami, klapami i większością galanterii można dowolnie żonglować pomiędzy wspomnianymi furami i dopiero po postawieniu obok siebie obu modeli do porównania, wkładając tytaniczny wysiłek, może ktoś zauważy różnicę w większych obręczach i odrobinę zmienionym ospoilerowaniu. Z pewnością ktoś, kto chciałby kupić to auto, żeby pokazać się i zaimponować komuś spoza motoplemienia, znajdzie pod tym adresem rozczarowanie, bo do momentu ruszenia z miejsca jej ociężały widok spuchniętego nadwozia i masywnych felg wyglądających jak wykute z granitu nie wzbudzi żadnych podejrzeń na postronnych.
Co najmniej tak samo kiepsko jak odróżnienie A3 od S-ki idzie mi ukrycie faktu, że nie jestem fanem designu samochodów z grupy VAG. Skłamałbym, mówiąc, że w przypadku S3 nie miałem uprzedzeń. Jeszcze przed zapięciem pasa układałem w głowie całą plejadę argumentów, bo z dwojga złego wolę nawet samochód brzydko sensacyjny, który wyróżnia się czymś, próbuje w swój kaleki sposób być oryginalny. Niestety stojąca przede mną kupa stali opakowana była jak definicja słownika PWN. Nudno normalnie. Owszem, w salonie można było oblać nadwozie puszką wściekło-żółtej Imola Gelb, czy absolutną czerwienią, które może nie przyprawiały o palpitację serca, ale przynajmniej lekko podnosiły tętno na widok auta. Niestety dzieło konfiguracji pierwszego właściciela stanowiło skromną, maskującą czerń, sprowadzając drugi najważniejszy organ w ciele obserwatora na granicę snu i agonii. Osoby, które wychwalają S3 jako szczytowe osiągnięcie w kategorii designu, jeżeli w ogóle ktoś taki istnieje, to mniej więcej ten typ, dla którego największą rozrywką jest odkurzanie przedpokoju i wiązanie butów. Jej kupno to sportowe małżeństwo z rozsądku, a nie miłość od pierwszego wejrzenia, więc po co prosić się o tragedię, jeżeli można jej uniknąć? Swojego rodzaju zaręczyny zaczynają się po otwarciu drzwi. Kabina jest powściągliwa, ale przy tym magnetycznie przyciąga swoją otulającą absolutną czernią. Tygrysia faktura deski, konsola poukładana niczym spis treści, soczyście otyła skórzana kierownica, podsufitka wyszyta ze smoły, a pośród tej aksamitnej nocy żarzące się światełka żarowiasto-białych przycisków, z których odłazi farba. VAG na przełomie tysiącleci miał ogromną chrapkę na przydomek premium, ale oblewał ciepłym moczem szczegóły, które w sekundę potrafią zabić całokształt starań. Prawdopodobnie robi to do dziś, bo na identyczną przypadłość cierpi młodsze o 8 lat Andrzejowe Papa Mobile. Wystarczyła odrobina wysiłku ze strony producenta i wnętrze mogłoby zachwycać nie tylko zaraz po kupnie, ale nawet po 20 latach. Gdyby tylko był na to sposób. Gdyby tylko... Kto choć raz zakochał się, wie, że o każdej niedoskonałości można zapomnieć. Liczy się podstawa, czyli miłość i szkoda marnować życie na kłótnie o pierdoły. Takie w gruncie rzeczy wydają się być wszystkie wymienione niedomagania eski. W końcu najważniejsze elementy samochodu sportowego to motor, układ napędowy, wyczucie kierownicy i takie bzdury jak parę plastików pomalowanych farbkami plakatowymi czy niepowabny wygląd, choć warte srogiego opierdolu w stronę producenta, odchodzą w niepamięć zaraz po przekręceniu kluczyka. To dlatego, że serce zatrzymane stylistyczną nudą będzie musiało się martwić chronicznymi gwałtami defibrylatorem przerażająco uzależniającego przyspieszenia. Bo Audi S3 nie wydaje się szybkie. Ono jest piekielnie szybkie, nawet mając z tyłu głowy, że to hatchback o masie prawie 1,5 tony. Na całe szczęście idzie z tym wręcz abstrakcyjna pewność, z jaką pokonuje zakręty. Zresztą przy tych parametrach opon nie powinno to dziwić. Ale i tak będzie dziwić. Za każdym pieprzonym razem, gdy zakręt będzie nam podpowiadał, że To zdecydowanie nie jest samochód, który swoją szybkość potrafi pokazać jedynie na nudnych, długich prostych. Sygnał pobudzający do życia koła wychodzi z najlepiej dobranego trio, jakie do tej pory widziałem. Quattro z Haldexem doskonale wie, w którym momencie spiąć zadni napęd, żeby nie skończyć w przydrożnym rowie. Skrzynia biegów to istne działo, które na każdy bieg reaguje komendą "Ładuj ognia!", precyzyjnie obierając za cel kolejne idealnie dobrane przełożenia, a całością dyryguje 225-konny Jan Sebastian BAM, bliżej znany jako 1.8 turbo. Jazda daje wrażenie obcowania bardziej z machiną wojenną, drapieżnikiem, niż po prostu z autem. Mógłbym bez końca snuć porównania o tym, że zmiana przełożeń to uczucie bliskie temu z przeładowywania karabinów czterotaktowych, a w komplecie z zewnętrznym opakowaniem o lekkości wyglądu czołga jest ucieleśnieniem wszystkich stereotypów na temat naszych zachodnich sąsiadów. Do bólu nudne, ale wykonuje powierzone mu zadanie w 200%. Ma też podejrzanie dużo wspólnego z militariami, ale to już chyba tradycja narodowa. Ups. Tym, co irytuje mnie szczególnie w obecnych czasach, jest uznawanie osób sławnych za ekspertów we wszystkich dziedzinach. To, że ktoś jest wybitnym pianistą, niekoniecznie oznacza, że będzie dobrym prezydentem. Podobnie ma się rzecz do piłkarzy i ich gustu motoryzacyjnego jako wyznacznika światowego trendu. To nie są tematy, które muszą koniecznie iść ze sobą w parze. A pierwsza wypłata? Ją podobno trzeba przewalić na bzdury. Chyba że masz akurat na nazwisko Cristiano Ronaldo. Ów pan wydał swój pierwszy zarobek w barwach Manchesteru United właśnie na Audi S3. I choć jestem daleki od uznania go za autorytet, to myślę, że były to zdecydowanie dobrze przehulane pieniądze. S3 nie wciągnęła mnie swoją historią powstawania, wygląda tylko poprawnie, ale z całą pewnością przeprowadzi terapię szokową na każdym młodym gniewnym, chcącym się z nią zmierzyć pod światłami. Ze swoim designem nie zapewni szczeniackiego szpanu, ale przemebluje pod niejednym kapeluszem definicję słowa sleeper, niepostrzeżenie włączając tryb Sport Incognito. Audi S3 pierwszej generacji nie zmieniło mojego zdania na temat stereotypów o wyglądzie niemieckich samochodów. Ba, <laughs> jest jednym z argumentów do poparcia tej tezy. Ale nauczyło mnie, że każdy pojazd należy postrzegać jako całość, nie skreślając go na wstępie z czysto samolubnego widzimisię. Dlatego pamiętajcie dać każdemu, nie tylko autu, drugą szansę i wedle słów Łydki Grubasa, nie śmiejcie się z cudzych wad. One mogą zbawić wasz świat.
One mogą zbawić wasz świat.
Rapapara, rapapara,
One mogą zbawić wasz świat.
rapapara, rapapara.
One mogą, tak.